Porażka. Dla wielu ludzi naturalna kolej rzeczy w momencie, gdy coś robisz i próbujesz coś osiągnąć. Dla innych totalna katastrofa, która sprawia, że świat się wali i nie ma po co żyć, dlatego trzeba jej unikać za wszelką cenę. Dla wszystkich jednak jest to mało przyjemne doświadczenie, które sprawia, że trzeba się na chwilę zatrzymać i zastanowić, co robię nie tak. Porażki same w sobie nie są szkodliwe. Nie są ani dobre, ani złe. Są informacją zwrotną od świata, że to, co robisz, nie jest odpowiednie i należy się zastanowić nad tym, co trzeba zmienić, aby było lepiej. Jednak z porażką wiąże się strach. Strach przed tym, że ona mnie dosięgnie. I ten strach już jest bardzo szkodliwy. Strach przed porażką paraliżuje. Sprawia, że nie robimy nic albo robimy za mało. I najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ten paraliż i to asekuranctwo prowadzi do porażki. Tej samej porażki, którą chcemy uniknąć. Tym paraliżem i tym asekuranctwem. Niestety, ale świat skonstruowany jest tak, że jeśli nie będziesz czegoś robić z pełnym zaangażowaniem i z dużym ryzykiem porażki, to często nie odniesiesz sukcesu albo odniesiesz jakiś sukces, który nie będzie zbyt duży. Dlatego trzeba ryzykować i nie bać się porażek, które w życiu były, są i będą. W tym wideo postaram się pomóc Ci z tym strachem przed porażką. Przedstawiam szereg strategii, które pomagają z przełamaniem strachu przed porażką i działaniem na 100%, a nie na pół gwizdka. Przejdźmy przez nie. 1. Obśmianie. Strategia obśmiania polega na ciągłym zadawaniu sobie pytań, co najgorszego może się stać. Do momentu, aż dojdziesz do sytuacji, gdy odpowiedź będzie brzmiała, że umierasz. To ćwiczenie ma na celu uświadomienie sobie tego, jak bardzo nieprawdopodobne jest to, że dojdzie do takiej sytuacji. Weźmy prosty przykład pod tytułem Zakładam nową firmę. Co najgorszego może się stać? Firma może upaść, a ja skończę jako bankrut. I co wtedy najgorszego może się stać? Będę musiał zacząć szukać pracy. I co wtedy najgorszego może się stać? Mogę nie znaleźć pracy i skończyć na bruku. I co wtedy najgorszego może się stać? Skończę w przytułku dla bezdomnych albo pod mostem. I co wtedy najgorszego może się stać? Nie będę umiał znaleźć jedzenia i umrę z głodu. Zobacz, jak wiele mitów znajduje się w tym miejscu. Firma może ci się udać. Znalezienie jakiejkolwiek pracy na przetrwanie, aby mieć co jeść w obecnych czasach, nie jest jakieś turbo trudne. Wystarczy przeprowadzić się albo nawet przez chwilę dojeżdżać do większego miasta, gdzie podstawowej pracy jest w bród, którą przeważnie wykonują cudzoziemcy. Ewentualnie można się zgłosić do pracy w służbach mundurowych, gdzie jest masa wakatów. Jeśli nie to, to każdy z nas zna jakąś pracę, która nie jest może najwyższych lotów, ale mówią, że biorą tam wszystkich. I na te przetrwanie do czasu, aż znajdzie się coś lepszego, nawet taka praca będzie ok. W ostateczności możesz nawet zgłosić się po zasiłek do domu opieki społecznej i coś ci dadzą. Generalnie śmierć z takiego powodu ci nie grozi. 2. Ustawienie planu tak, że nie da się przegrać. Każdy z nas zna ten stan, gdzie mówimy sobie, że jeśli wydarzy się rzecz A, to dobrze, a jeśli rzecz B, to też dobrze. I w życiu wiele rzeczy można zaplanować w taki sposób, że podejmowane ryzyko będzie tak działać, że niezależnie od tego, co się wydarzy, to my wyjdziemy z tego z mniejszym lub z większym zwycięstwem. Tylko trzeba to dobrze zaplanować. A w jaki sposób? Poprzez zadawanie sobie odpowiednich pytań. A te pytania to: co mogę zrobić, gdy przegram? Co mogę zrobić, gdy pierwszy plan nie wypali? Co mogę zrobić, gdy drugi plan nie wypali? Co mogę zrobić, gdy trzeci plan nie wypali? Jaki strach może się pojawić po drodze? Jak sobie z nim poradzę? Przygotuj kartkę papieru i napisz sobie taki plan działania. Następnie odłóż go na półkę i realizuj plan A. Przygotowanie takiego planu, odpowiedzi na najgorsze, sprawiają, że niektórzy stają się o wiele spokojniejsi i potrafią podejmować kontrolowane ryzyko. 3. Przyzwolenie do bycia początkującym. Często jest tak, że ludzie, którzy mają w sobie strach przed porażką, zbudowali w swojej głowie bardzo mocne poczucie, że nie są wystarczająco dobrzy, ale maskują to przed innymi. Nie potrafią się przyznać przed sobą i innymi do tego, że mogą być w czymś gorsi albo zwyczajnie słabi. Nie potrafią pozwolić sobie na to, żeby być początkującym, by czegoś nie umieć albo czegoś nie wiedzieć. Trzeba z tym skończyć. Przyznaj przed sobą, że nie jesteś idealny. Popełniasz błędy i możesz się na czymś zwyczajnie nie znać. Nawet na tym, o czym twierdzisz, że się bardzo dobrze znasz. Dopiero w takim momencie będziesz w stanie zniszczyć swojego wewnętrznego krytyka, który będzie mówić, że jesteś w czymś do niczego i dopiero w takim momencie będziesz mógł wykorzystywać to wyświechtane. Przy okazji prawdziwe stwierdzenie, że każda porażka to lekcja. Pozwól sobie być początkującym. Nawet najwięksi eksperci w swojej dziedzinie cały czas się uczą nowych rzeczy, kwestionują swoje podstawy i starają się udoskonalać to, co już niby opanowali do perfekcji. 4. Praca nad tym, co można kontrolować. Kolejna strategia wywodzi się od stoików. Gdzie nie zajrzysz w różne treści z tym związane, to zawsze jest tam napisane jedno.
Nie denerwuj się na to, na co nie masz wpływu. Ustalaj cele tak, aby mieć nad nimi 100% kontrolę i tak dalej. I to jest bardzo dobra strategia na strach przed porażką. Odpowiedz sobie na pytanie, czy masz wpływ na to, czy ostatecznie uda ci się wygrać? Nie masz na to w 100% wpływu. Masz wpływ na to, co robisz, a na efekt końcowy wpływu nie masz. To tylko informacja zwrotna od rzeczywistości. Więc skoro nie masz na to wpływu, to po co się denerwować, zamartwiać, czy na tej podstawie ograniczać swoje ruchy? Nie ma to najmniejszego sensu. Należy robić to, co trzeba, a resztą się nie przejmować, bo reakcji otoczenia na swoje działania nie da się kontrolować w żaden sposób. 5. Powolna ekspozycja. Kiedy pierwszy raz wsiadasz do samochodu, aby nauczyć się jeździć, to przeważnie jest tak, że instruktor nauki bierze cię w bezpieczne miejsce i wszystko tłumaczy po to, abyś przypadkiem nie zrobił krzywdy sobie i innym. A pomimo tego, że jesteś w takich laboratoryjnych warunkach, to i tak się stresujesz bardzo mocno i boisz się tego, że ci się nie uda. Jednak po pierwszej lekcji nie rezygnujesz. Nie rezygnujesz, bo przecież chcesz mieć to prawo jazdy oraz zapłaciłeś odpowiednią kwotę za ten nieszczęsny kurs. Na następnej lekcji, gdy wsiadasz do tego samochodu, to jest już trochę lepiej. Czujesz się troszkę pewniejszy i mniej się boisz tego, że ci się nie uda. Potem nadchodzi kolejna godzina jazdy i kolejna, i kolejna, i kolejna i po kilkudziesięciu godzinach nie masz już stresu związanego z uruchomieniem samochodu i jazdą po drogach. Stresujesz się egzaminem, który na szczęście za pierwszym, czy tam drugim, czy kolejnym razem zdajesz i już tego stresu związanego z jazdą samochodem nie ma. Ten strach znika. Dlaczego znika? Bo nastąpiło zjawisko habituacji, czyli proces uczenia się naszego organizmu polegający na tym, że coraz mniej reagujemy na powtarzający się bodziec. Stopniowo, powoli wystawiasz się na delikatny stres, który opanowujesz i zaczynasz z nim funkcjonować, jakby nic się nie działo. Tak samo można sobie radzić ze strachem przed porażką. Możesz powoli, małymi krokami eksponować się na ten strach i dawać okazję do tego, aby habituacja zadziałała. 6. Zrozumienie kosztu utraconych możliwości. Wielu ludzi, bojąc się porażki w głębi duszy wie, że jest to tylko kolejna forma lenistwa i unikania działania i gdy sobie to uświadomią, to zaczynają działać. Bardzo dobrym sposobem na uświadomienie sobie tego jest test Byron Katie, w którym izoluje się jedną myśl o porażce i poddaje ją się czterem pytaniom. 1. Czy ta myśl jest prawdziwa i prawdopodobna?
2. Czy jestem w 100% pewien, że tak będzie? 3. Co się stanie, gdy uwierzę w tą myśl? 4. Co bym zrobił, gdybym tak nie myślał? Po tych pytaniach wielu ludzi postanawia wziąć odpowiedzialność za swoje marzenia, bo jest to myśl, którą nie wolno zbytnio wierzyć. Przez brak wiary w tą myśl dana osoba zaczyna działać i już nie myśli o porażce. Gdy działasz i jesteś w ruchu, to coś takiego jak wymówka czy negatywna myśl nie ma racji bytu, bo skupiasz się wtedy na tym, co robisz, a nie na tym, co ma być. 7. Tak i. Ta strategia jest najprostsza i zawsze się o niej mówi w kontekście pięknego słowa zwanego odwagą. Odwaga polega na tym, że działasz pomimo tego, że się boisz. Gdy myślisz o porażce, to sobie mówisz zdanie w stylu: tak, jestem zestresowany, tak, boję się porażki. I mimo to zrobię to, co trzeba, bo wiem, że tylko w ten sposób będę się rozwijać w kierunku celu. Wymaga to od człowieka dużej ilości samodyscypliny, ale to działa. To działa bardzo skutecznie. Jednak, aby być zdyscyplinowanym, to też trzeba sporo poświęcić i o tym mówię w moim innym wideo Samodyscyplina wyjaśniona w 6 minut. Link do wideo wrzucam na ekran po prawej stronie.